Halo, halo, witam wszystkich bardzo serdecznie i przechodzimy sobie do wyczekiwanego regionu w Black Desert Online, który już jest dzisiaj od kilku godzin, czyli Edanii, dodatek do nowego regionu, który jest dostępny po drugiej stronie morza. No i mamy tą pierwszą część właśnie u siebie. Jest to ponad 3 giga aktualizacji, tym razem nie napisali, ile tych zmian, bo ich jest naprawdę masa, chociaż tutaj to wygląda skromnie. Ale zanim przejdziemy sobie do eventów, chciałbym Was zaprosić na mój kanał Kick, który nie ma za dużo obserwujących w porównaniu do Twitcha, ale tutaj streamuje się o wiele lepiej, jeżeli chodzi o jakość, więc zachęcam, jeżeli chcecie. Zawsze jestem dostępny po 19:30 w poniedziałek, środę i piątek i opcjonalnie w sobotę i niedzielę. Tak więc przechodzimy sobie do eventów. Eventy są bardzo łatwe. Pierwszy to jest Capture Edania Through Your Eyes, czyli tutaj chodzi o screenshoty, które możecie zrobić w Edanii. Musicie wysłać to z tagiem event na ich forum Screenshot and Clips, no i macie szansę wygrać te nagrody. Kolejny to jest Clear Aetherion Get Your Duskwing, czyli tutaj wystarczy po prostu zacząć Edania main questline, ale zanim możecie zrobić główne zadanie, musicie zrobić pre-quest, który się nazywa First Steps Towards the End Times i wystarczy, że macie level 60, bez względu na to, jaki macie progres z main questem. Możecie zacząć w każdym momencie, jeżeli macie 60. No i jeżeli to zrobicie w przeciągu tam czasu, jest tutaj napisane do kiedy, do 21 września, to jest, sorry, do 4 września, przepraszam, źle popatrzyłem, do 4 września będziecie mogli cieszyć się takim petem. On jest tymczasowy, wyglądają to jakieś smoki, mi się wydaje, ale nie jest tutaj pewne, czy mają one jakieś umiejętności, czy są po prostu o tak dla widoku. To trzeba będzie sprawdzić w grze, ale niestety będziemy mogli się cieszyć nim tylko i wyłącznie 14 dni. Tutaj pisze, że skrzynka i wydaje mi się, że te pety też, aczkolwiek tu nie jestem pewny, bo nie jest sprecyzowane. Dużo rzeczy tu nie jest za bardzo sprecyzowanych, starałem się wszystko przeczytać dokładnie, ale no cóż, będę starał się robić to jak najuczciwiej. Kolejne to Advice of Valk czy Dream Horse Box jest dostępny w Patrigio Secret Shop. Ten Patrigio pojawia się w tych oto lokalizacjach od 10 do 7 rana, czyli od nocnego czasu przez godzinę w czasie rzeczywistym, w świecie rzeczywistym, że się tak wyrażę, a w grze od 10 wieczorem do 7 rana. No i tutaj Są te nagrody, które można zdobyć u Patrigio. Oczywiście musicie mieć wystarczająco energii i przeszukiwać po prostu, jakie to są nagrody. No i tutaj możecie zobaczyć, ile to może kosztować. Czyli Advice of Valk to musicie przygotować nawet i 23 miliardy hajsu, no ale 300 fail stacków, no to nie leży jeszcze Black Desert Online na ziemi. Mówię jeszcze, bo dużo rzeczy już <laughs> rozdawali za darmo. Oczywiście te fail stacki też, no ale nie w takiej częstotliwości jak na przykład młotki teraz. Dobra, przechodzimy sobie dalej. Journey to Edania, Packages and Bundle Sales, czyli tutaj można się domyśleć, już chodzi tu o te dodatki do gry, które możecie teraz kupić o wiele taniej. Każda z nich pozwala Wam dostać dostęp do gry. No i jest ona przeceniona. Tutaj mamy 70% na najtańsze, 50% na pozostałe dwa i ulepszacze do tych bundli, czyli jeżeli macie Travelera, możecie ulepszyć do Explorera za 11 dolarów, do Explorera do Conquerora za 14 i Travelera do Conquerora za 26 dolarów. Sama gra będzie teraz kosztowała $1,79, czyli w Polsce to będzie jakieś 5-6 zł. No i tutaj macie znowu te informacje o tych dodatkach, które możecie kupić o wiele taniej. I ostatni event, event piąty, See you in Edania with limited time Twitch drops, czyli dropy na Twitchu, jak tutaj możecie zobaczyć. Więc wystarczy, że oglądacie jakiegoś streamera na Twitchu, dostaniecie nagrody. Powiem szczerze, że coraz gorsze są te <laughs> nagrody, jeżeli chodzi o oglądanie widzów na Twitcha, za wyjątkiem może tych Black Desert Drop Seal, które nie wiem, co dają. Niestety nie jest tutaj ujawnione, trzeba będzie sprawdzić w grze. No i przechodzimy sobie chyba do głównego wątku, czyli Edania, The Demon Realm. Czyli jest pierwsza część, ma być druga część właśnie Edanii, ale to za jakiś miesiąc bądź dwa, o ile dobrze kojarzę, aczkolwiek w tej Edanii, w tym dodatku mamy bardzo dużo nowości. Wspomniany już ten pre-quest Edania, który jest wymagany, żeby zrobić, aby rozpocząć Edania Main Quest Line. No i wtedy musicie poszukać questa, który nazywa się At Long Last i drugi, który nazywa się Into the Nightmare, i wtedy będzie można rozpocząć Edania. O ile dobrze tutaj jest napisane. Tak, ok. I z Edanią pojawia się Edania Adventure Log, który możecie również zrobić. Adventure Logi możecie znaleźć sobie pod menu Adventure Adventure Log i tam możecie je robić. A jeżeli chodzi o questy, w pewnym momencie będziecie musieli, o ile tutaj dobrze jest napisane, wybrać jeden z trzech questline'ów i one się nazywają Hakinza, Aetherion, Orbita oraz Nympha Mare, czyli te tutaj jeden z czterech. Nie jest tu napisane, czy jest jakieś różnice, prawdopodobnie po prostu trochę inaczej questy będą wyglądać. I pozostałe, czyli Tanabreum, Zaphyrus i Edania Questlines będą dostępne po 11 września. Powiem szczerze, że nie wiem, o co tutaj dokładnie chodzi z tymi questline'ami, czy one po prostu chodzi o ten wybór, czyli powinno być w zasadzie 7 do wyboru, czy po prostu te 3 to będą po prostu kolejne questy. Właśnie dlatego wspomniałem na początku, że tu jest dość sporo tych niewiadomych. Edania Abyssal World, czyli dodana została ta Edania, czyli ta część regionu właśnie po tej drugiej stronie morza, żebyśmy mogli się tam automatycznie mogli przenieść, jeżeli macie zrobionego questa całego na Magnusa. Boss Subjugation, czyli pojawiają się nowe szefy na Edanii i one wyglądają tak. Jest Jordin, Rusałka oraz Enslard. No i tutaj możecie zobaczyć ich minimalne wymogi. Musicie je najpierw osiągnąć, żeby móc bić tego bossa. Są to bossy typu weekly. One dropią między innymi Piece of Edana, to będzie dość ważne za chwilkę, Primordial Fragment, Kafra's Essence, Perfume of Envy, Perfume of Tenacity, trochę pieniędzy. Gem of Primordial to też będzie dość ważne. Skrzynki, ze skrzynek może również polecieć Piece of Edana, jak i pozostałe elementy, które będą potrzebne do tworzenia nowego sprzętu. Throne of Edana to jest kolejny dodatek. Skrócę go, bo tutaj jest dość dużo informacji. Chodzi o to, że co tydzień będzie każdy, kto ma wystarczająco gearu, walczyć o tak zwany tron Edany i wtedy ten gracz będzie się nazywał Edana, dzięki czemu na tym regionie będzie mógł bić wszystkich graczy, którzy są i bez względu na to, czy będzie czerwony, czy nie, nie będzie nic tracił. W zasadzie nie będzie też czerwony, po prostu będzie mógł za darmo bić, możemy mu oddawać, w tym nie ma problemu, ale on może rozpocząć po prostu PvP, tak jak to było kiedyś, że po prostu odpalałeś Alt C, w tym momencie <laughs> tylko ten gracz będzie jakby mógł za darmo bić ludzi, jeżeli będzie oczywiście chciał, i o ten tron będzie można walczyć co tydzień. Musicie tylko robić aplikację, czyli zarejestrować się. Żeby się zarejestrować, musicie mieć Edana Rising Token. Ten token otrzymuje się właśnie po zabiciu jednego z tych bossów i wtedy możecie zawalczyć. Pamiętajcie, że jeżeli potwierdzicie swoje przybycie w niedzielę, bo to w niedzielę się dzieje, to wtedy tracicie ten przedmiot i nie możecie go odzyskać z powrotem, więc musicie się zastanowić. Na początku będzie to walka 10 na 10 i z tych 10 na 10, jak tutaj możecie zobaczyć, będzie wyłoniony zwycięzca i ten zwycięzca będzie walczył z tym Edaną, czyli poprzednim graczem, który wygrał. Jeżeli z nim wygracie, zostajecie oczywiście tym Edaną. Musicie zostać w tym punkcie, nie możecie się za niego ruszyć, bo oczywiście zostaniecie wyeliminowani. No i walka to jest po prostu każdy na każdego, jak tu możecie zobaczyć mały przykład, czyli walczycie i ten, kto przeżyje jako ostatni, no to będzie tym zwycięzcą i będzie mógł walczyć właśnie z Edaną, który mecz będzie w niedzielę o 20:20 do 20:30. Będzie to best of two, czyli wystarczy dwa mecze wygrać, no i albo jesteście Edaną, albo po prostu obroniliście, albo straciliście właśnie swoją szansę. Czyli tutaj jest napisane, czyli po prostu musicie czekać, aż będzie 20:30, rozpocznie się mecz i wtedy możecie sprawdzić, czy wygraliście, czy nie. Kolejny to jest Monster Zone and Monsters, czyli Jordan's Domain. Każdy z tych bossów będzie miał właśnie swój spot, jak tu możecie zobaczyć, bo te mobki będą miały level 65, wymagane 350 AP i 427 DP. Dropią nowe kryształki plus Deboreka. Tak samo z Rusałka Domain, tutaj nie jest opisany, oraz Enslar tak samo ma swoje moby, ale nie jest tutaj opisane, w jaki sposób wygląda na razie rotacja. Postaram się to dodać z czasem, o ile będę sam miał wystarczająco AP i DP, żeby to tutaj opisać. No i kolejne kryształy, te tutaj chyba jest najmocniejszy spot, jeżeli chodzi o Enslar Domain, bo tu trzeba aż 380 AP i 450 DP, czyli to praktycznie dla high-end graczy. I kolejna rzecz, czyli Edania Defense Gear zostaje dodany. Możecie tu zobaczyć Edania Heaven Smite, czyli hełm, Abyss Veil, czyli klata, Edania Old Grip, czyli rękawice, no i Fury Stride to są buty. I z tego, co widzę, to prawdopodobnie nie ma już Evasion builda, albo po prostu tylko podali tylko jedną wersję tych butów i rękawic, zawsze były dwie wersje. Wydaje mi się, że powinny być dwie, no bo tutaj widzę, że jest All Accuracy, a tutaj All Damage Reduction. Nie jestem teraz pewny, znowu jakaś niewiadoma. Powinno być, zwykle jest. No i jak możecie się już w zasadzie sami domyśleć, potrzebujecie Veiling, Labreska, lub Wailing Dark Gloves lub Wailing Athor's Shoes, żeby zrobić sobie właśnie Fury Stride, Oath Grip, Abyss Veil czy Heaven's Might, czyli te nowe bossowe przedmioty. No i oczywiście potrzebujecie Piece of Edania, które mogliście wcześniej zobaczyć, o którym mówiłem, że są ważne, czyli z tych tutaj bossów, których widzieliśmy tutaj wyżej, on z tych trzech, czyli nie będzie łatwo enchantować to, no bo te bossy są weekly. Gdzieś tutaj to było, no i czekajcie, i tak to wygląda, nie? Tak wygląda ten zestaw. Oczywiście, żeby on się tak mienił, potrzebujecie go na Hex. Tutaj są oczywiście statystyki, no dość dużo, max AP 690 i tak dalej, więc to ma trochę podbić waszą obronność, tak? Bo na razie to kuleje, wszyscy lecą jak to było w zasadzie zawsze na AP, a teraz próbują to trochę zmienić, żeby ludzie mieli jakąś przeżywalność, aczkolwiek <laughs> wątpię, żeby to tak działało, no ale dobra, to tak standardowo. Te Black Desert Online zawsze ma tak, że poprzedni gear prawie na najlepszą wersję potrzebujecie i zmieniacie go na trochę lepszą, które ma tam troszkę enchantów więcej możliwości. No i oczywiście potrzebujecie znowu Edania Defense Gear, Edania Blackstone, czyli nowa wersja Blackstone'u. No i tutaj już chyba nikogo to nie dziwi, że potrzebujecie Sharp Black Crystal Shard oraz Caphras Stone. No i ten właśnie Piece of Edania, będzie to bardzo potrzebne, te Piece of Edania. Powinno z... Ciekawe, czy ze spotów też leci. Muszę aż zerknąć, ale nie zauważyłem, żeby ze spotów leciało, więc będzie mega ciężko. Nie, nie leci z żadnych spotów. Musiałem jeszcze to potwierdzić sobie. Więc no, może być ciężko. I tutaj, czekajcie, gdzie tu byłem? Jeszcze jest Slumbering Origin Enhancement Protection, czyli to są specjalne kryształki, które mają zapobiec deenchantowaniu, czyli zmniejszaniu enchantu, jeżeli chodzi o ten sprzęt. Jak możecie zobaczyć, one się nazywają Desperate Crystal, Distorted Crystal oraz Silent Crystal. No i właśnie tutaj chodzi o te enchanty, czyli to będzie trzeci, czwarty i próba na piąty. Więc jeżeli będziecie mieć ten kryształ, to takie w zasadzie jakby to był młotek, ale tylko i wyłącznie na Defense Gear. No i tutaj mamy, że możemy maksymalnie 8 mieć takich kryształów użyć. No i tutaj jest cena na markecie, będzie można to na markecie kupować i sprzedawać z tego, co widzę. Sovereign Subweapon, czyli oczekiwany ostatni Sovereign broń, czyli offhand. No i tutaj potrzebujecie albo dwa Pen Black Star Subweapon i Gem of Twilight, który jest tutaj. Potrzebne jest Magical Shard 100 sztuk i Caphras Stone 20 tysięcy lub Black Star Subweapon na Pen, Pen Kutum Subweapon na Caphras level 20 i plus Pen Nouver Subweapon Caphras level 20.
Albo metoda trzecia to jest Pen Black Star Subweapon plus Gem of Twilight plus Gem of Primordial, czyli potrzebujecie 1000 bossów. W zasadzie z jednego takiego bossa, world bossa leci chyba jedna sztuka, a ich potrzebujecie 1000, więc trochę wam to by zajęło, jeżeli chcecie tą akurat wersję. No i tu oczywiście idziecie do Bonkwang Statue i tam wymieniacie jeden z tych trzech metod na Sovereigna. Tutaj mamy statystyki, a pewnie są one troszeczkę lepsze od tych poprzednich offhandów. Tutaj są szanse, czyli przy 300 fail stackach z now na deck macie 1, a to jest dodane, czyli 1,5%. Przepraszam, to jest na now, a na dec to jest 0,75% przy 300 fail stackach, więc życzę powodzenia temu, kto będzie próbował to na dec lub chociażby na now, to jest 1,5%. Pozostałe artefakty. Teraz tu jest ciekawa sprawa, bo do tych <laughs> artefaktów, te artefakty można znowu doenchantować, że się tak wyrażę. Potrzebujecie Herald Crystal, one dropią z tych nowych spotów, Sharp Black Crystal Shard, Magical Shard, Magical Lightstone Crystal. To otrzymujecie, jak przerabiacie Lightstone'y, byle jakie. No i możecie ulepszyć te trzy bossowe, że się tak wyrażę, artefakty i macie do tego dodatkowe statystyki, czyli 6 AP i maksymalne HP plus 250. Tutaj możecie zobaczyć tą różnicę. Troszeczkę lepsze są po prostu, no i kolejne rzeczy, które możecie doulepszać, żeby mieć troszeczkę lepszy sprzęt. Kolejny Lightstone jest dodany, czyli będzie on dodawał trochę Edania Monsters plus 5 AP. Tutaj możecie również amplifikować, jak to oni nazwali, Lightstone, które są do tej pory i one są troszeczkę lepsze. Tu możecie zobaczyć, czyli oryginalny ma na przykład Critical Hit Damage 1%, będzie tutaj miał 1,5% ten Amplified Lightstone Strike i podejrzewam, że jeżeli chodzi o zestawy, to one będą miały też troszeczkę więcej statystyk, o ile dobrze kojarzę, tu było chyba 2%, teraz daje 3%, mi się wydaje, więc tu też jest poprawione. Magical Crystal też są dodane specjalnie pod te spoty do Edania, czyli one dają tylko AP pod Edanie, jeżeli ktoś się lubi bawić i maksymalizować na dany spot, możecie robić i z tego, co uważyłem, to w tej aktualizacji jest już coś wyżej niż Jin. Jest to Han, czyli dodaje jeszcze więcej statystyk. Również dodane zostały te specjalne kryształy, też Han. One są troszeczkę lepsze od tych Jinów. Jiny już kosztują 30 miliardów, więc domyślam się, ile może kosztować taki Han. A jak na razie na pewno nie znajdziecie, no ale znowu troszeczkę więcej tych statystyk, a to jest to, co potrzebujecie, czyli Crystallized Energy of End Times, Magical Shard i Magical Lightstone Crystal, żeby przerobić waszego Jina na Na Wona, na Hana. Aha, nie da się Hana wrzucić na Central Market, tak więc przepraszam, nie będzie ceny, tylko po prostu dżiny będą kosztować jeszcze więcej w takim razie. Tutaj chyba trochę źle napisali, mi się wydaje, bo tu nie chodzi o dżin, tylko o Han. Tu powinno być Han i tu jakie potrzebujecie materiały do tego. Tak mi się wydaje, że tu jest błąd. I tutaj ta różnica między tymi Hanami a Dżinami, czyli trochę więcej po prostu statystyk. Do Life Skilli też tutaj coś jest dodane, Life Skill X17 i tak dalej, więc trzeba będzie na garmot.com zerknąć, co tam jest nowego. Również do tej Edanii, jak zwykle do każdego w zasadzie już regionu, który jest BDO, są specjalne też eliksiry, które dają AP tylko i wyłącznie na tym regionie. Również Harmony Draught jest ten sam, który daje trochę więcej AP właśnie w tym regionie. Tutaj możecie zobaczyć, jak wygląda to z Immortalem, czyli 6 sztuk potrzebujecie Immortala, żeby zrobić sobie Party Immortal, czyli nawet po śmierci utrzymujecie ten buff. Guru's Medicine Box to jest Imperial Alchemy Box, czyli coś do tradowania i dodane zostały znowu jakieś lepsze perfumy. Do tej pory mieliśmy perfumki, które dawały All AP 20, Max HP chyba 300 i po 3 te statystyki, czy po plus 5 one też miały. No teraz trochę więcej, po prostu te perfumki mają. Nie ma tu jeszcze market price, widać, że jest zamazane. No i również Perfume of Tenacity, tą wersję też mamy w grze, ale ta jest troszeczkę lepsza, czyli trochę więcej AP daje, staminy, jak i max HP. Wersja Immortal też jest dostępna. Rusałka Coral jest potrzebne, czyli po prostu z tego spotu prawdopodobnie będzie lecieć. Przepraszam, nie mining after defeating Coral Stoneback Crabs i Edania, czyli pół na pół, dobra, prawie, prawie trafiłem. <laughs> Czyli musicie pokonać najpierw Coral Stoneback Crab, no i go na nim użyć miningu, co jest ciekawe. No i wtedy wykraftujecie Essence of Verdure, jeżeli macie Rusalka Coral, który leci prawdopodobnie z niego. Nowe zestawy do domku możecie sobie tutaj tworzyć, jeżeli ktoś się czymś takim bawi, ja niekoniecznie. Nowe nody, z nodów też nowe jakieś elementy, materiały, które będą prawdopodobnie potrzebne do różnych rzeczy. Tutaj możecie je sprzedawać, również jest podana cena, nie będę tutaj wchodził w szczegóły. Nowe ryby w Edanii, żółte jak i czerwone. Czerwona maksymalnie tu kosztuje 144 miliony, aczkolwiek jest jeszcze lepsza za 183 miliony. Źródła zarobku również są z gatheringu. Tutaj jest nowe gatheringi, jakieś shiblo, soft hide i tak dalej, potrzebne do tworzenia różnych materiałów. Nie będę się na tym też skupiał, czyli To by było w zasadzie na tyle i tutaj małe poprawki już chciałem zobaczyć, ale no niestety tutaj są drobne rzeczy, jak tam niepasujący dźwięk czy inne pierdoły. Dodany został Adventure Journal, który daje w pierwszych chapterach All DP plus 1, All AP plus 1 i Words are Weak. Nie wiem, co to może być, powiem szczerze. Nie wiem, czy to jest nowe, bo już był taki Adventure Journal, który miał 15 właśnie tych rozdziałów, a ten ma tylko 4, więc podejrzewam, że to jest nowy, który daje DP plus 1 i AP i 103 HP. Ciekawe te 103 HP, bardzo ciekawe. No i tu jakieś tam pierdoły jeszcze, jakieś, aha, bo to jeszcze mają książki, czyli książka pierwsza, książka druga, książka trzecia, z czego tylko pierwsza księga Balenos Serendia Calfeo Media coś daje, a pozostałe nie, więc trzeba się skupić tylko na tym volume 1. I otrzymujemy jakieś tutaj pierdoły, co to jest jakiś Adventures Collection, nie mam pojęcia, co to może być, jakieś tytuły podejrzewam. Tutaj dodane zostały do Deboreki jakieś jedno AP, z tego co widzę, i tutaj chodzi o earringi. Nie wiem, czy trzeba coś robić, czy one automatycznie zostają wymienione, bo tutaj nie widziałem za bardzo, ale one się inaczej trochę nazywają. Moon Hushed Kazarat Earring i Arboreal Deboreka Earring. No i w każdym enchancie, no prawie w każdym, od Hex do Dex dodany jest plus 1 i na Penie też jest dodany 1, jeżeli chodzi o Deborekę. I kolejne to są jakieś zmiany, questy tutaj dodane, leveling aid kolejne, który daje trochę advice of Valk, jeżeli ktoś ma za mało, jakieś poprawki czy inne dźwięki, jeżeli chodzi o background. No i nody znowu dodane zostało trochę więcej defensa, jeżeli chodzi o forty, flagi i tak dalej, bo to wiadomo, to jest jak wraz z większym AP coraz więcej potrzebne jest DP, bo to za szybko schodzi, więc starają się to nadrobić poprzez to, że dodają po prostu trochę więcej DP przez co jakiś czas, czy tam HP, żeby te rzeczy potrafiły się trochę więcej utrzymać niż 30 sekund. Interfejs został trochę zmieniony, no i drobne pierdoły, których nie będziemy w ogóle zwracać uwagi. No i to by było na tyle. Mam nadzieję, że no cóż, trochę długo jest, chciałem to skrócić, no ale 25 minut tak czy siak wyszło. Wydaje mi się, że Bardziej bym tego nie mógł skrócić, żebyście wiedzieli, o co tutaj chodzi. Więc dajcie znać w komentarzu, co o tym sądzicie. Możecie wpaść również na mojego Discorda, który nazywa się Czarny Terminal. Jest on w takim schemacie cyberpunkowym, bo bardzo mi się spodobał, zajarałem się tym. No i bardzo chętnie jestem do pomocy, jeżeli chodzi o nowe graczy, więc jeżeli macie pytania dotyczące Black Desert Online, nie ma problemu, możecie przyjść na Discordzie, również pomogą inne osoby. No i możecie się razem ze mną po prostu cieszyć tą gierką, bo no troszkę się poprawiła, pamiętając ją wcześniej, jak miałem przerwę, trochę wróciłem, no i jest trochę zabawy, aczkolwiek, no cóż, ta zabawa jest trochę też niszczona przez te niekończące się grindowanie, no ale w zasadzie co można innego robić w MMO, prawda? No dobra, już nie będę was zamęczał, życzę wam miłego wieczorku i widzimy się następnym razem. Yo, yo!